W poprzednim odcinku kapiszonowo zostało zaatakowane przez czachotrupy. Nasz szpukowy duch stoczył pojedynek z jednym z kosmitów, a potem od mędrca usłyszał historię swojej rasy oraz o złym Spukorusie, który w owej chwili zaatakował planetę w celu zabicia wszystkich szpukowych duchów. Po pokonaniu pierwszego z sześciu kapitanów nasz bohater wraz z brązowym i niebieskim wyruszyli na poszukiwania pradawnego winiaka swych przodków, bo tylko z jego pomocą mogą pokonać wrogów. Czachotrupy. Część druga. Poszukiwacze zaginionego winiaka. I tak dobrze, że dojechaliśmy tak daleko. Tylko ciekawe, gdzie teraz znajdziemy benzynę na tym pustkowiu. Przynajmniej nikt nas nie atakuje. Ciekawe, czemu tamten dziadek nam pomógł, skoro jest czachotrupem. Jak widać, nie wszystkie chcą z nami walczyć. Wiedziałem, że coś znajdziemy. Nie działa. Jest tu za cicho. Miasto opustoszało po ataku czachów. Coś tu jest. Prócz nas i jego nikogo tu nie ma. Jestem drugim kapitanem Wielkiego Spukorusa. Ładuj się. No to dwóch mamy z dynki. A wy skąd się tutaj wzięli? Niedaleko stąd stoi nasz czołg. Macie czołga? Skończyła się nam benzyna. Mamy jej tu pod dostatkiem.
Długo tu jesteście? Od początku. Czachotrupy wkroczyły tutaj pięć dni temu, wybijając większość z nas. Nielicznym udało się przeżyć. Kapiszonowo zaatakowali dziś rano. To był ich ostatni cel. Pojawili się dwadzieścia dni temu po drugiej stronie globu. Najpierw chcieli unicestwić wsiech wkoło, żeby zostawić bez pomocy ostatnich z rodu mieszkających w Kapiszonowie. A ten co tu robi? On jest z nami. To czachotrup. Mam wskazówki, dzięki którym odnajdziecie zaginionego winiaka. Skąd je masz? A to co ma być? Co mi żeś zrobił? Przekazałem tobie mapę. Idź ta już i nie trać ta czasu. Musimy uważać na pułapki. Idziemy po naszą własność i mamy jeszcze uważać na pułapki? Nasi przodkowie musieli to zabezpieczyć. Prawie obcięło mi wacka. Niewielka to strata. Ty guzik wiesz. Swojego już dawno sprzedałem na kilogramy. I dużo żeś dostał? Na winiaka styknęło. To ja też sprzedam. Zaraz byś tam mieli smażone jajka. Trzeci kapitan zabierze to dla Spukorusa. Brzydki smoluch. Pita.
Teraz złoimy im dupsko. Teraz będziesz nas niósł.